Jesteśmy właśnie po koncercie. Tak, jesteśmy po koncercie w Warszawie.
Widzę, widzę i poznaję.
Yes!
Adagio primo.
Dziękuję bardzo.
Super.
Yes!
Nareszcie.
Tak. Dokładnie. Już jest koniec.
Nie no mówię tak.
Już nie tańczymy, ale wracamy na każdy projekt. I teraz jest nowe pokolenie duchów.
Jasiu!
Idę spać.
Przynajmniej się nauczyła już. No, trzy anioły.
Proszę bardzo.
本当にリュックとか他の人のも確認した？あ、他の人のなんか更衣室ではリキとドシャ先生が言ってくれたみたいだけど、な、なかったって。
Chodźcie, krótkie przemówienie na koniec, słuchajcie. Trzy tygodnie temu się spotykaliśmy w Bytomiu, też było krótkie przemówienie. Dzisiaj jesteśmy już na końcówce naszego maratonu, tournée, przygody, że tak można nazwać. I want to say also thank you because three weeks ago we met in Bytom and I also gave some small speech. So today I want to also say goodbye speech. This is what I hate to do, but I have to. So, chciałem wam wszystkim podziękować naprawdę za, za to, że byliście super grupą. You are really amazing group. You are in four edition, but for me was the best group.
Brawo!
Brawo.
It was not easy for all of you, for me as well, but I think the goal we was good. So inside I was really, I'm very happy inside, but outside I'm also very sad that uh, something is finished. But uh, I think it was good experience for you to, to come here and uh, express yourself, to discover new, new part of your life, and I hope you will continue. Ech, po polsku teraz. <laughs> Tak, nie było łatwo, wiadomo, i ja starałem się jak najwięcej Wam przekazać moich, mojej wiedzy, którą sam zdobywałem. Starałem się, żebyśmy pracowali w miłej atmosferze i nawet nam się to udawało bardzo często, co mnie bardzo cieszyło, naprawdę. Teraz mogę o tym powiedzieć oficjalnie już, tak. Natomiast myślę, że dla niektórych było to pierwsza przygoda, dla, szczególnie dla maluchów, które zaraz będą już dużuchami. <laughs> I myślę, że czegoś się nauczyliście, nowego doświadczenia. Dzieci syberyjskie to naprawdę ciężki temat, nie tylko dla mnie, ale pewnie i dla Was, ale stanęliście na wysokości zadania i, i myślę, że to też <clears throat> dało Wam pewnie troszkę do myślenia, jeżeli chodzi o rozwój artystyczny, prawda? I chciałbym, żebyście wyrośli na artystów. Nie tylko tancerzy, ale artystów. Okay, so I really hope that uh, you find something for you, you discover something on this project and you will grow up to be a good artist. Dziękuję.